Witam, z tej strony Pappai. I postanowiłem zrobić tak. Po prostu na odcinkach zrobimy misję Legendy Mieczy, Mieczu Sztyletu Łuku. Tę misję uwalniania zrobię sam. Znajdźki pozbieram sam do przedostatniej i zdobycie ostatniej pokażę. Po prostu. A te misje, te również porobimy sobie na odcinkach. Także zaczniemy od tego tutaj, od Legendy Miecza. Także zobaczę, co tak naprawdę chodzi o to z tym właśnie, że on czeka na moje rozkazy. To sobie zobaczę. No ja wiem, że on czeka na rozkazy, ale co to dokładnie oznacza? Zrobię tę misję. Może będę miał spokój święty. Siema.
On their way. But Softskins quarrying them out.
Master Assassiny. I zobaczmy. A. No dobra, czeka, akceptuj. I co to znaczy, że on czeka na moje rozkazy? No. Grublik, nachaj. Zdominuj. A ja mogę go tak sobie ten... Chcę wygrywać sobie pogróżki tym pajacom, tak szczerze. Nie no, olejmy to. Już wiem, o co tu chodzi.
It's not often I beat a cannibal to death with its own leg. Any of you want to be beat with your
Mogę go sobie tutaj przywołać, to o to chodzi. Dobra.
own leg? Anyone? No?
To w sumie fajnie z jednej strony, no bo... No mam taką dziwkę po prostu. Przywołuję, chodź, on przychodzi
It's too cold. It's too wet.
i jest mną, mój.
What are you complaining about?
Nie muszę jej tak naprawdę zabijać, ale to jest przyjemne. Gorsze, że tu nie mam. Mogę do ciebie? Mogę, no i super. Tam jest mieczyk.
Twoi koledzy tego nie widzą. Także mogę spadać. Też misja aktywowana i tak anuluje pościg, ale no. No, spoko. Wykuwamy legendę miecza. Urukowie płomieniodzierscy przeszli przez most. 4 minuty. Nie, to na później zostawię. Na razie to wiecie. Bawmy się. W sumie mogę was też opętywać. Będzie śmieszniej. Bo będę kroił swoich prawdopodobnie. Ale oni zawsze mi pomogą. Trochę. Nie krój swoich, stary. Nie krój swoich. Biegną tarczownicy. No mam 3 swoich. No i idą ich bić. XD. Na hita ich walą. No cóż. No cóż. Ja tu postoję i poczekam może. Ja wolę, żeby tu któryś podeszli, bo na przykład tego to walę ręcznie. Nie bij swoich. Po co zabijasz już tych, których przy... No właśnie tym mówię. Jeszcze 2 minutki. 3 moich tak naprawdę kroi całą resztę. Jeden umarł. Ja sobie przejmę kolejnych. Ta muzyka gra momentami za głośno. Dobra, idą. Dobra, czekajcie, bo pierwsze primo zrobię tak.
Drugie primo robię tak. Robimy tak. Robimy tak. No i czekamy teraz. Znowu. Troszkę irytujący. O, stary, co ty tu? No nie bij swoich. Minutka. A, bo ty nie jesteś ze mną. Przyjmijmy jeszcze tego. Przejąłem go? Nie. Przejmij go. No przestańcie go bić, no durnie. Zaraz ja zdechnę. Przez tych idiotów. No przejmuję go drugi raz, tak? No w sumie strzał sobie dowiłem. <clears throat> Giń. No trochę beka z nich wszystkich. Cóż mogę powiedzieć, no. Dokończcie go. Jeszcze jeden chyba z ogniem się pojawi, nie? Czy nie? Nie. No ale pojawienie się go już nic nie zmieni. Zwłaszcza teraz, kiedy nie żyje. No i jest. Łatwo. No i dobra, legenda miecza jest kuta. Tu legenda miecza, sztyletu będzie kuta. Róbmy to. O Jezu, to jest ten Graug. Ja z Graugami nie chcę się bić. Prosto mi się nie chce. O, nic jest legenda miecza. To najpierw zrobię legendę miecza. Wow, ale w dupie. Ale piękne. Zrobię elitarną straż. Okej. Tutaj 25 uruków. Cel dodatkowy to tak, nech. Boże, oni są wszyscy tak daleko od siebie. Jest. Nic się nie ruszało. Kurwa mać.
No wskocz tutaj.
Pigskin sticking up.
Nie wierzę w ciebie, stary, co ty robisz, nie? Nie chcę wskoczyć na ten, na daszek. XD. Siema. Dobra, gościu, irytujesz mnie już, stary, nie? O Boże, berserki pieprzone, tarczownicy. Matko boska. Gin, gin. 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 Jeden.
Hold it right there!
Dajcie mi ich przejąć. Paru chociaż.
You're in my sights!
Będzie łatwiej i śmieszniej. Ale ten chce przyzwać posiłki. W sumie olać to i tak znikam. Boże. Don't you boo.
Skin! The edge! The edge! Ever so slow as it peels away.
Pojawił się taki pajacyk. Chyba trzeba go zabić, myślę. Niewrażliwy na takie dystansowe, nieważne. Ale wrażliwy za to na F-kę. Czyli egzekucję. Z miłą chęcią go chwycę. Pojmę dla mnie, chodź tu. O, nie wierzę. Nie, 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 puść go. Nie mam tych strzał już.
This is Shrock! We will meet again, and I will have my revenge!
Dobra, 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 dobra. Stary, nikogo to nie interesuje, nie? Wy się tam walcie, ja go naznaczę. Uda się? Nie uda się. Ten skurwysyn mnie... Giń. Żebym cię stary nie widział. I prawdopodobnie to mi odnowi strzały, co nie? Tak, super. Z drogi. Gościu, ty nie uciekniesz. Mam nadzieję, że o tym wiesz. To są wkurzający idioci te uruki. Matko boska.
Niech ja cię naznaczę tego stary, raczej nie potrzeba. Chcę mieć was wszystkich pod sobą po prostu i tyle. Idź po tamtego, albo któregoś starszą zabij, bo... Stary, ci starszą, ci berserkowie to... Taka porażka jest. Okej. 25 już zabiłem XD. Nie, swojaka nie bij. Ojej, jak mam wysoki mnożnik, to ty tarczę tracisz, stary. Ale mi przykro. No i dobra, gincie. <sighs> Nareszcie. Dopiero jeden bościk się udało zgubić. Zabijemy jednego. Myślałem, że tam się tepnę, nie tepnę się. Nie lubię łazić po dole, bo... No właśnie dlatego. Pojawiają się jakieś pajacyki. Dobra, stąd to mogę się zrobić tak. Mam strzelać, czemu X nie zadziałał? Nara. On nie wiedział, że ginie, lol. Ten też nie wie. Ten też nie wie. Tamten też nie wie. Ten gościu też nie wie. Ale ginie. XD. 600 tych MZ dostałem, także nice. Dobić tego starczą najważniejsze. Są najbardziej irytujący, ci berserkowie też w sumie są wkurzający. Ale nie aż tak.
No musiałeś, stary, nie? Matolski uruku. Kretynie. Giń. Udane przejęcie, regenerujemy strzały. Przynajmniej dużą część. Niech ten ginie. Nie wierzę. Ech. Strzelające pajace. Giń. Któryś z was też ginie. A ty jesteś moja, dobra. No i już. Cisza i spokój. Normalnie. Teraz tu po sztylecik. Legendę sztyletu wykujemy teraz. Siema. No i git.
We're free!
We are free, no tak, no. Jesteście wolni, taka prawda. To co wy z tą wolnością zrobicie, ziutki? Gdzie wy pójdziecie? Do kogo? Po co? Kujemy legendę ostrza. Do katowni. To jest przy tym wykrycia. Nie zabij nikogo. Co? Baba. Wejdziemy, no.
I ain't afraid of no cannibal. Next one I see, I'm gonna learn to ride it. You should be afraid of 'em.
Powiedziałem ci, nie zabij nikogo.
Just one of them could tear you apart.
Stój, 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 stary, co ty? Ty, ja chciałem, żebyś na tę linę wskoczył, ale okej. Robisz co chcesz, wiadomo.
Give me one good shot, because one good shot is all I need.
Tutaj nikogo nie widział raczej.
There was more ghouls than you ever saw. Should be grateful I got rid of them. Only got you was a
Jezu, naznacz. To nie jest zabicie.
difference between a ghoul and a soft.
To jest naznaczenie.
The soft skins have a specific kind of stick to it.
Tak? Tak. Naznacz wykrycie 7 strzelców. Okej. Okej.
Like the sound of that. Shot grave and explosives.
Nie ma tu zbyt dużo debili, także ułatwione zadanie. Drugi. To mi na pewno ułatwi późniejsze działanie, takie coś. Bardzo taktyczne. Mieć strzelców po swojej stronie i myślę, że mają wsparcie łuczników, ale tak naprawdę mają wielkiego kutasa w dupie, a nie wsparcie łuczników.
I bet you a barrel of worms about the slave.
Już niebawem się przekonają, co to za uczucie mieć wielkiego kutasa w dupie.
You ain't got the guts to tell the captain what a two-faced liar.
Jeszcze chwila. Jeszcze trzech.
You keep your eyes open.
Cyk, cyk, cyk.
I never die. Speak for yourself. Who's the idiot that nearly fell off the fishery ladder last week?
Dobra, kozacko, jeszcze dwóch. Jeden tam, drugi tam. To ma mieć utrudnienie. Bo ten łazi.
These caticles are always eating the slave.
Kretyn. Ale oni za dużo nie widzą z tego, co widzę, także
Why can't we? I have nothing to eat. The folks got plans for the slave, none of which involve their being in your belly.
mogę go po prostu podbiec i naznaczyć.
Fine. When nobody's looking, I might cut a piece off of one. There!
Jak? Co? Co za gówno? Ja pierdolę, nie, nie wierzę teraz w tym momencie. No skurwysyny jebane, szmaty, nienawidzę was. Ja dupię, nie, po prostu nie. Naprawdę zdążyli mnie wykryć, zanim ja go... No, jeśli mnie kurwa zabijcie najlepiej. Uspokój się, Pawełku. Po co się denerwować? Ole jeden. Będę ich zabijał, mam to w dupie. Naprawdę cele dodatkowe są tak mało ważne i tak mało potrzebne, że naprawdę to kurwa oleję teraz w tym momencie już. Już teraz jestem pewny. Dobra, dajcie mi to. Ja. Pójdziemy sobie tym razem tędy. Powiedzmy, że chcę zbadać obie drogi XD, nie?
Captain says there's reports of a bunch of you. So keep a good lookout and be ready to sound the alarm.
Aha. Aha. Ale jak ja się tepnę do gościa, na gościa w ten sposób i go naznaczę, to nie będzie zabicie. Naznaczę, żeby mi nie wydał. Chyba go zrzucę i zginie. No i wyjebany. Okej. Się nie zesraj.
Pierdolę. Nie wierzę po prostu niektóre rzeczy. Strzelec zginął, no i kto pytał?
Thank you.
To jest zablokowana misja w ogóle. Czemu ona jest zablokowana? Ognistej strzały i detonacji. A. Okej. Chyba nawet mogę to zrobić. No i zrobiłem. Blokuje się tak. <clears throat> Easy. Ogniste strzały. Nie zabiję nikogo. Naprawdę. Stary, wejdź tutaj. Biegniemy tam.
Haven't seen our leader in ages. Where's he hide?
Biegnę tędy, nie zwrócę raczej. Chyba, kurwa, nie wierzę, no! Po prostu nie. No mnie teraz rozjebie. Naprawdę, nie rozjebie. Nie mogę się jeszcze przejść w tym momencie, nie no. Po prostu nie wierzę momentami. Cofnijmy się do tego debila. Kolejnego gdzieś daleko, żeby... O tam. Te kretyny o mnie zapomniały. Gincie. I mnie tu nigdy nie było, stary, nie? No i tyle. Ech. Przestać przeklinać, no ale po prostu się nie da. Momentami się po prostu nie da, no. No nie da się już.
Many thanks, stranger.
Eee.
Naznaczyć tych łuczników bez wykrycia. Boże święty. Bez wykrycia, no. Złap się tego, jedź. Mnie stary nie irytuj. Chodź. No skacz na to. Czy ty możesz skoczyć? Jak cię to proszę? Dziękuję. Nikt mnie wykrywa, prawda? Znaczy strzelców unikając wykrycia, bok.
Where was you earlier? Out hunting? Nah, I was guarding slaves at the ship. It worthwhile.
Idziemy w tripa dookoła. Czy ty możesz naznaczyć go? Matko, nie wierzę. Nie wiem, naprawdę w to nie wierzę.
I don't have time to worry about every dead Uruk.
Ech, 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 ech. Nie, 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 stary. Nie wykryłeś mnie, nawet o tym nie myśl.
I see it!
Noż kurwa!
You and me here! Come on!
Ja bym zakończył z chęcią, nie? Wróć, jak tę misję kurde zrobię. Bo ja nie wiem, po prostu... Uniknij wykrycia. Fajne misje, zabijanie, mordowanie, uniknij wykrycia. Noż kurde. Kto to wymyślił?
Don't stop fighting, Ranger!
I jeszcze raz. Ech. Unikając wykrycia.
Heard something weird.
What kind of something?
Unikając wykrycia. Z wykrycia. Unikając wykrycia. Unikając jebanego w dupę wykrycia. No czy ty kurwa możesz się wspiąć?
Them slave masters at the mines need to work their socks.
Jeszcze robię zdenerwowany i to jest najgorsze.
Yeah, the quartermaster don't like to wait for his supplies. His grindstone was gathering dust for half the day.
Something sneaking about.
He told me if His forge went cold from underuse. He throw them slave masters in it for fuel.
<laughs> I'd like to see him do that to one. It'd light a real fire under the rest.
Ten, teraz ten. Tamten prawie mnie w ogóle wykrył. Na szczęście tego nie zrobił.
Just keep your eyes peeled. This
Gościu, nie wykryłeś mnie. Powiedz, że mnie nie wykryłeś.
they can come faster than
Dobra, nie, ja kończę. Wrócę, jak to mi się zakończy.